Ten test będzie specyficzny, bo wymaga ode mnie innego podejścia. Magic V dwa testowałem nieco ponad rok temu, a tu nagle Magic V pięć, o co chodzi?
Magic V dwa testowałem nieco ponad rok temu, a tu nagle jest V pięć. Nie, nie pominęliście Magic V cztery, bo niecały rok temu był V trzy, a V cztery po prostu Honor nie wyprodukował.
Powodem jest to, że numer cztery w kulturze chińskiej jest numerem pechowym i Honor po prostu postanowił pominąć model V cztery. Owszem, każdy z nas może być przesądnym i ja nie mam nic do tego, natomiast zastanawiające jest to, że tak duża korporacja pomija numer cztery, robiąc trochę bałagan w portfolio tylko dlatego, że w ich kulturze jest pechowy.
Mówiłem o nietypowym teście. Chodzi o to, że Magic V pięć jest tak bliźniaczo podobny do tego, co było V trzy, że większość rzeczy w V pięć jest skopiowane z V trzy. Powiem więcej, V pięć w dużej części jest Magiciem V trzy i to nawet nie w przebraniu. Natomiast patrząc na niedoskonałości, które mi przeszkadzały w poprzedniku, postanowiłem pójść ich szlakiem i zobaczyć, czy Honor wyciągnął wnioski.
Szczególnie, że teraz model V trzy można kupić spokojnie za sześć i pół tysiąca, a jak dobrze poszukacie, to nawet za pięć i pół.
Bo taki Samsung bez problemu wytłumaczy powód zakupu nowego Folda, bo się smartfon mocno odchudził i jest teraz taki, jaki Magic V trzy był przed rokiem. V pięć jest o trzy dziesiąte milimetra chudszy, czyli że w ogóle, bo to jest różnica niemożliwa do wyłapania. Wygląd jest ten sam, ale Honor dodał odporność na pył. Podstawowy, ale jest zgodny z certyfikatem I P pięćdziesiąt dziewięć, więc jest też wodoodporny, a to już było. Ekrany są prawie identyczne, poprawiono jasność maksymalną w sensie tę deklarowaną, bo mówiąc szczerze, nie odczuwam, żeby była jakaś spektakularna różnica względem V trzy, choć nie mogę ich jeden do jeden porównać obok siebie. Oba ekrany są tak samo ładne, garb niewielki, ale dalej jest takowy na dużym ekranie i znowu, lekko czuć go pod palcem. Niestety średnio z nim współpracuje czujnik światła. Często odblokowując telefon musiałem chwilę poczekać na dobranie jasności.
Nie znam ceny tego modelu, ale na sto procent będzie ona dużo wyższa od tego, ile trzeba obecnie wydać za model V trzy. I pytanie, czy zmiany tutaj zastosowane, które pojawiły się, są w stanie wytłumaczyć sporo wyższą cenę?
Kupicie go w Niemczech, Francji czy innych krajach europejskich, ale najwidoczniej Honor uznał, że jesteśmy na niego zbyt biedni, bo kosztuje on sto czterdzieści dziewięć euro we Francji, a w Niemczech dziewięćdziesiąt dziewięć euro. To już w ogóle inna kwestia, jak niesprawiedliwie jest on wyceniony. Ja bym na miejscu Francuzów był mega wkurzony. Niemniej prawie osiem pak za rysik, który do tego ładowany jest kablowo, jak tani rysik za dziewięćdziesiąt złotych z AliExpress do iPada, to jest moim zdaniem absurd.
Nie rozumiem zupełnie, dlaczego Honor pomija nasz rynek, nie dając nam Magic Pena.
Szczególnie w sytuacji, gdy Samsung zrezygnował z obsługi S Pena w swoim nowym Z Foldzie, więc automatycznie tutaj powinien Honor cało na biało wchodzić i mówić: proszę bardzo, Samsung wam zabrał, my dajemy. Tak czy inaczej tego problemu w Polsce nie mamy.
Oczywiście zmieniono procek na ten bardziej aktualny, czyli topowy Snapdragon osiem Elite, ale nie osiąga on topowych wyników. W AnTuTu jedynie milion sześćset tysięcy punktów, a to zaskakująco niski wynik jak na tę jednostkę. Może to wynikać z przykręcenia procesora, bo niestety, ale on się grzeje. W codziennych, zwykłych sytuacjach jest ciepło, nawet odpalając Face'a potrafi on przygrzeć ręce. Sytuacja analogiczna do nowego Samsunga. Oczywiście, ten telefon działa szybko, wielozadaniowość jest fajna, dzielenie okien i te sprawy są obecne. Jest ożywianie zdjęć, tworząc krótkie filmy jak w Honorze czterysta, także to super funkcja. Magic V pięć powinien mieć lepsze wibracje. Może sam silnik jest dobry, ale brakuje tych wibracji w większej liczbie miejsc. Samemu trzeba sobie odpalić wibracje dla gestów nawigacyjnych, ale no powinno to być bardziej rozbudowane. Z takich rzeczy, których poprawiono, ale tak nie do końca, są głośniki.
Są one identyczne i znowu nie jest żadnym problemem stłumić je palcem. To jest rzecz, która powinna być naprawiona, ale Honor tego nie zrobił.
W V trójce mieliśmy głośniki po jednej stronie w momencie, gdy mieliśmy rozłożony telefon, przez co trzymając go horyzontalnie, po prostu je zasłanialiśmy. Teraz są one po przekątnej. Nie rozwiązano natomiast nawet częściowo problemu z biometrią i czytnikiem, który jest zbyt czuły. Przez to telefon często wkładany do kieszeni odblokowywał się sam po wcześniejszym moim zablokowaniu, jakoś sam się aktywował wielokrotnie. I tak jak w Magicu V trzy miałem ciągle coś naklikane czy polubione zdjęcia randomowych osób na fejsie. Można na szczęście wyłączyć aktywny skaner i żeby zeskanować wtedy linie papilarne, trzeba fizycznie wcisnąć przycisk. Nie wiem, czy jest to jakieś rozwiązanie, ale no można to w jakiś sposób obejść. Honor zmienił teleobiektyw peryskopowy. Poprzednio miał on pięćdziesiąt megapikseli i był całkiem, całkiem, żeby nie powiedzieć, że bardzo dobry. Gdy pierwszy raz zobaczyłem specyfikację, a tam sześćdziesięcioczteromegapikselowy teleobiektyw, to doskonale wiedziałem, że zmieniono matrycę na OmniVision sześćdziesiąt cztery B.
Możecie zapytać, ale co z tego? Otóż ta matryca była stosowana w takich smartfonach jak Oppo Reno sześć, Xiaomi Redmi Note dziesięć S czy Realme osiem, które miały premierę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak, cztery lata temu, a mówimy o jednostce, która trafia do smartfona za grube, grube tysiące złotych.
Zoom powyżej dwudziestokrotności ma możliwości wsparcia A I, natomiast popatrzcie na te foty. Szczerze, to bardziej mi się podoba opcja bez przetworzenia A I-em, bo ono jest takie niezbyt szczęśliwe. Zoom razy trzy, razy sześć jest bardzo dobry i tutaj słowa złego nie mogę powiedzieć, ale razy dziesięć, które chwaliłem w V trzy, nie jest już tak dobre, jak się spodziewałem. Traci trochę ostrość i detali, które są sztukowane przez algorytm, jednak niech to wybrzmi, jak na składaka to dalej bardzo dobry poziom foto na zoomie.
Szeroki kąt dostał pięćdziesiąt megapikselowy sensor w miejsce czterdziestomegapikselowego. Szeroki kąt jest super szczegółowy również przy krawędziach. Nawet trawę jest w stanie dobrze odtworzyć, co świadczy o poziomie szczegółowości tej jednostki. Fotograficznie zatem coś poprawili, coś pogorszyli, netto jesteśmy na zero względem poprzednika. Poza aparatem, moc ładowania jest taka sama, czyli sześćdziesiąt sześć watów kablowo i pięćdziesiąt watów bezprzewodowo. To jest bardzo duża przewaga względem Samsunga Galaxy Z Fold siedem. Bateria jest o niecałe siedemset miliamperogodzin większa, ale to i tak przekłada się na jeden dzień pracy i takie pięć godzin włączonego ekranu bez ekranu Always On i cztery godziny z włączonym ekranem Always On Display.
Honor na pewno chciałby dalej robić pstryczki w nos Samsungowi, natomiast w tym wypadku, gdy Samsung sporo nadrobił do Honora, a nowy Magic V pięć niewiele zmienił się w porównaniu do poprzednika, to waga tych pstryczków albo nawet ich zasadność może być podważana. Okej, dalej uważam, że jest to fajny składak, ale to już nie jest jeden jedyny sensowny wybór na rynku, który był jeszcze rok temu. Do zobaczenia.